Właściwie czternastego września o godzinie jedenastej na lotnisko w Kruszynie zaprasza nas Chrystus. Ten przybity do krzyża. Ten, który najlepiej rozumie wszystkie nasze obawy, lęki o Jego Kościół, o naszą Ojczyznę, o wzajemne nasze relacje i z ludźmi, i z Bogiem. Zatem zapraszam bardzo serdecznie, żeby wykorzystać okazję, jaką daje to właśnie wydarzenie. Będziemy szli krzyżową drogą Jezusa, będziemy rozważali Jego życie w tajemnicach Różańca, będziemy mieli okazję do medytacji, adoracji naszego Pana i zatrzymamy się przy Jego ołtarzu, żeby dotknąć tego, który zmartwychwstał, który poprzez krzyż w prawdzie, ale odniósł zwycięstwo. Ten zmartwychwstały Chrystus chce nas umocnić do tego, żebyśmy dawali Mu świadectwo w naszym życiu społecznym, narodowym, rodzinnym, codziennym i odświętnym. Jestem głęboko przekonany, że Bóg błogosławi temu przedsięwzięciu. Odwagi. Musimy iść naprzód.